Nacut Jonasza. Alleluja. Naród niewierny, Boże się przestrasza, Nacut Jonasza. Alleluja. Ziemia się trzęsie, strach się grobu miesza. Anioł wstępuje, niewiasty pociesza. Patrzcie, mówi im, grób ten próżny został, Pan z martwych powstał. Alleluja. Patrzcie im
Kapłanów i diakonów. Módlmy się za zmarłego biskupa Jana Bernarda, za zmarłych braci i siostry zakonne. Panie Jezu, który na ołtarzu krzyża złożyłeś Ojcu Niebieskiemu najdoskonalszą ofiarę, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Chryste Najwyższy Wieczny Kapłanie, Ty chciałeś, by Twoja ofiara była przez nas składana przez wszystkie dni, aż ponownie przyjdziesz w chwale, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Panie, który dla naszego uświęcenia i zbawienia dałeś zmarłym braciom naszym udział w Twoim świętym kapłaństwie, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja,
jako w niebie, tak na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw
ode złego. Amen. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Boże, który obdarzyłeś naszych braci godnością biskupią lub kapłańską i dałeś im udział w kapłaństwie apostołów, spraw, prosimy, aby zostali na wieki włączeni do ich społeczności. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niech im świeci na wieki.
Dobry Jezu, Panie, daj mi wieczne spoczywanie. Dobry.